Siema, z tej strony Paweł.
No i Bartek.
Witamy w drugim sezonie y, serii Nudny Minecraft. Y, więc tak, już zaczyna, zaczynaliśmy ten odcinek bardzo długo, więc no, bardzo du dużo razy, można powiedzieć. Te, to drzewo już <laughs> kilka razy już Bartek je rozwalał, ale dobra. Y, więc tak, gramy z nudów, jak sami wiecie, w nazwie jest y, save'a nam żarło. Fajny mamy tutaj terenik, jak sami widzicie, dżungla tutaj, pierdółki takie. Więc tak, będziemy, prosiłbym was, żebyście na końcu, na końcu, jeżeli obejrzycie, albo od razu teraz, dali w komentarzach, co byśmy mogli zbudować. No tak, to naprawdę nie mam żadnego celu w tym let's playu, czy zagrajmy. Jeżeli tak, możecie dać na przykład jakiś projekt, nawet jeżeli macie jakiś projekt u siebie, nakręćcie go i dajcie w odpowiedzi do filmu.
Odpowiedzi wideo.
No, odpowiedź wideo. Wtedy spróbujemy z Bartkiem zrobić to na single player. Więc dobra. Single player, ja pierdzielę, co ja mówię? Multiplayer, ale bez kreatywa. Dobra, więc jedziemy. Sorry, że się mylę, ale mu... Ale mu... Trudno mi się mówi. O, mam line. Kurwa, mogę wejść. I try, dry. Yep. A kurwa, jest, udało się.
Co tam robisz?
Skaczę po drzewach. Ptarzy. O, tyle powiem. Trolololo, szum, szum komputera. Słychać? Szum?
Tak, tak, słychać.
Oho, fajnie, jeszcze bateria mi pada. Mm, dobra. Zamknę to drzewo i chwilowe. No, Jezu, rąb. Okej, teraz czekaj ta. E, ładowarka. No dobra, tu mam.
To cięcie jest?
Co mówisz?
Cięcie jest?
Nie, nie ma cięcia.
Spoko. Myślałem. Dobra, nie to.
Muszę, musiałem sobie ładowarkę podpiąć. Bum, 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 bum. Dobra.
Już znalazłem sobie węgiel.
Okej, ja już zbieram tutaj drzew, drewno w dżungli.
Auć, dobra. Yy, gdzie ty jesteś?
No, jakby, no przy tej górze.
Na górze tej tam intro?
No nie, odwróć się, odwróć się. Zauważysz mnie.
No tam jesteś. Góra intro, właśnie to jest góra intro, jak coś.
No właśnie.
Tak ją nazwaliśmy.
Dobra.
A,
Ja, jak coś to mam pochodnie.
A ja mam różowe drewno, deski, sorry. Pataki, no ta, fajnie.
No najlepiej, no żeby deszcz zaczął padać, kurde no. Myślę, że potwory są włączone, no nie?
Tak, bo spałki, spawnowałem sobie. Próbowałem spawnować, więc...
Aha, no to, to czekaj, to musimy się gdzieś schować, bo deszcz się...
Czekaj, czekaj, nie rozwalaj! Okej, dobra, ja już mam łopatkę. Fucking shit, dzięki!
No to dobra, czekaj, zrobię ci łopatę.
Nie, dobra, mam już. Zauważyłem, że to tylko mi tamte wypadły. Dawaj moje patyki.
Masz, patyki, masz, patyki.
A gdzie jest moja łopata?
Facepalm, no.
Ale no serio, ja miałem łopatę gdzieś. Oddaj łopatę.
Ale nie mam łopaty, ja mam tylko deski.
No właśnie, no to nie gadaj, ja przecież ja miałem łopatę.
Czekaj, nie, czekaj, mam tu jakąś deskę jedną, taką inną.
Jezu. No to o to mi chodzi, ale jeszcze łopatę. Nie mam łopaty, przed chwilą miałem w ręce łopatę.
No, ale ja też nie mam łopaty.
A czy masz dowody?
Które się zaczął spadać idę.
A może cię zabiję?
Dobra, zabij mnie, dobra, no.
Nie, dobra, pewnie nie masz. To, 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 to. Dobra, chodźmy już. Pewnie... Dobra.
Crafting? Mój, mój crafting.
Nie, ty mi zabrałeś łopatę, to ja ci kradnę.
No, <laughs> ja nie zabrałem łopaty.
Chodź, będziemy mieszkać. Trzeba mieszkać.
Ja idę do tamtej góry, spadła.
Łowieckie.
Słychać u mnie jakieś takie dźwięki jakby.
Co?
Słychać u mnie jakby muzykę.
Tak, słyszę.
Mi się lagnęło.
Yy, jestem trochę tutaj daleko.
Gdzie ty jesteś?
Wyłączę chmury. Efekt chodzenia. Wyłącz. Jasność nastrojowa. Dobra, gotowe.
No, tu ja jestem przy tej takiej lawie, tam jest woda i lawa.
Ej, człowieku, ale nie mam lagów, ale fajnie. O, widać, <laughs> nie wygenerowała mi się mapa.
A
No. A, znowu szumi laptop, to znaczy, że od razu lagi.
noc idzie, noc idzie, noc idzie. Ja sobie tutaj jak tak szybko.
To jest taka jaskinia? No taka mini jaskinia. Tam jest dalej, widzę chyba Irona.
O, w dupę! Co ja zrobiłem?
Chodź za lawą mieszkamy, dobry pomysł.
No właśnie, ale to jest taki fajny bóg, że tutaj lawa nie leci. Patrzcie, zobacz.
Eee, umrę to twoja wina.
<laughs>
Patrz, łeb wsadziłem. Nie palę się, jestem nieśmiertelny. Dobra, mam darmowe światełko, to fajnie.
No a jak coś to mam pochodnie. Tylko nie kop na górę, bo może wiesz, lawa być.
O fucking shit!
Da, woda, woda, woda!
E, deszcz mnie ugasił, dziwne. Eee, pal, pal, pal. Pal się, Paweł.
Kurde, ej. Kurde, nie mam jedzenia.
Mm, nie mam cobblestone'a. Ej, uważaj, podchodzi, podchodzisz mi pod kilof. Nie rób tego. Tam już zostaw tamtą ścianę, nie kop na boku, bo tam będą drzwi. Ta, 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 daj craftinga.
Słyszałeś to? Taki fajny taki dźwięk.
Nie słyszałem nic. O, a wiesz, że mam... A, nie mam tego kreatywa, ale mam tego moda zainstalowanego. Tego z Herobrine'em.
No ale to nie będzie tego tutaj yy, na
Wiem, a fajna, fajne tam są piosenki. Piosenki. Herobrine.
No dobra, ogarnij, ej, postaw crafting, nie?
Eee, ja nie mam.
O, e, tak na pewno, no.
No sam przecież ci rzuciłem.
No, <laughs> no, no, aha.
Ja nie zostawię tego craftingu.
No dobra, ja już mam craftinga.
Co tu się dzieje? Powinno to być dziś chyba wyjście. Czekaj to. O, zaraz będzie fajny taki mm, efekt.
Paweł, stawiam drzwi. Zombie za tobą!
O fuck! Dawaj! O,
<laughs> O nie, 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 ja się go boję.
o! Mam kilo. Suń dupę, tu będzie moje, tu będzie do okna.
Próbować go zabić?
Nie, nie próbuj. Tu wejdzie i wybije na wszystkich.
Poszedł, poszedł down.
<laughs> Weź, nie wychodź.
Okej, ładnie. No drzwi się nie chcą zamknąć, okej.
Okej, mam okno.
Paweł, uważaj, to jest gdzieś zombie.
Dobra, po krótkiej przerwie działamy znowu. Ej, uważaj, bo tam...
Cięcie, cięcie, cięcie.
Okej, yy, przypadkowo mi się nacisnęło.
Mhm. Widzę creepera.
No ja tutaj mam okno. Zombie ten to, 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 to zombie.
Okej, okej. Co robisz?
Słucham, co coś mówiłeś?
Co ty, co ty robisz?
O, wstałem, wstałem. Co robię? Wstałem. Zaraz kopię. Ty masz kamienny kilof?
Mm-mm.
Ja, co, ja coś to... Mogę ci zrobić, ale nie mam patyków.
Ja mam zrobić. Dobra, masz węgiel, węgiel, Jezu.
Jak coś, to ja mam węgiel, no.
Włóż do piecyka.
Po co?
Nie wiem.
Ja słyszałem, że creeper spadł, czy co?
Też słyszałem takie łamanie kości. Dobra, jak na razie. Okej, ja sobie swój pokój robię tutaj.
No, to ja tu.
Taki mały pokój. Dawaj, robimy taki pokój, tylko o taki. O tak, tutaj, tutaj skrzynia.
Ja.
O tutaj takie małe łóżko. Że nie na bo... tylko dwa na boki i tak do przodu dwa.
No to ja już coś takie zrobiłem, takie coś.
Dobra, no to jak na razie tu nic nie, nie mam. Łóżka też nie mam.
Ja się tutaj oświetlę sobie. Pochodnia tutaj tak na środek. Postawić pochodnie. Proszę. Już nie chciałeś. Dobra, ja tutaj muszę zrobić miecz.
Też ci coś robię. No nie, no ja ci skrzynkę zrobiłem, a ty...
No.
Masz już tą skrzynkę, bo ja ci ją w prezencie zrobiłem.
Paweł, zobacz szybko przez okno.
Co jest?
Widzisz mnie?
Mhm.
Zabiję creepera. Może ci się uda. Nie, zabiłem go.
Oj.
Dobrze, zabiłem go. Mam proszek, dwa. Tu zombie jest. Ej, co jest? Jakieś lagi, o, złapał. Znaczy no, w sensie, że cofa mi. Kurde, otrułem się fajnie.
Czyli co, zabiję zombie i on nagle z martwych powstał?
No nie, y, zacząłem go bić, on się tak cofnął i nic nie zrobiłem.
Mhm.
I widać wokół mnie takie jakby fajne takie kółka.
Nie, aha, no widzę, widzę.
A, o, o, trollololo. Hmm. Mm, dobra. O, drzwi, dokładnie drzwi.
Małe drzwi.
Dziękować za drzwi.
Gdzie jest drewno?
Hmm.
Nie pójdę. Boję się.
<clears throat> Kurde, ja mam mało tego. No. Życia. Hmm. O, to to kiedy kończymy? No zaraz chyba, no nie?
Mhm. Jeszcze minut to.
No, zaraz się dzień zrobi. Właściwie już jest prawie dzień. Już ten deszcz głupi pada.
O, Enderman był i buga miałem jakąś. Pobawię się.
Hmm. Hmm.
Aaaa, fucking shit, to było głupie.
A, coś mi bije.
Kurna.
Ała ja. Szkielet mnie goni. Nie, drugi szkielet. Kurde, no.
Ja idę tam. Nie, pomartwiaj się.
Nie, goni mnie szkielet. Fajnie. Dwa serduszka. Znaczy no, dokładnie jedno serduszko i pół. Goni mnie jeszcze? A, przestał mnie gonić, ale to. Kurde, boję się.
Czekaj, widzę coś. Aha, to jest lawa jakaś.
No, mam za dużo owiec. Na łóżka. Wezmę ten.
Ja świnki spotkałem, ale nie będę ich zabijał. Na, jak na razie.